Siemanko, z tej strony Kizia, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj sobie robimy challenge. Yy, jak mm, zrobię, to muszę poniż ten w mniej niż w minutę tam dojść. A jak nie dojdę, to będzie kara z komentarzy. Tylko nie róbcie jakieś obcięcie włosów, okej, albo coś w tym stylu, pokazanie twarzy i tyle. Bo ja jej się trochę boję. A, i będą losowane. Mm. Więc idziemy. Okej, to będzie proste. Okej, jesteśmy. Jesteśmy dwa jeden. dwa jeden, dwa jeden, dwa jeden, czyli dwadzieścia jeden. Okej, to już będzie trochę trudniej do dojścia. <laughs> Widzieliście, jak dużo razy szpadłam. No nie szpadłam, tylko mm, zrobiłam. Ty, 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 ty. Ej, troszkę mm. To też nie jestem relosą. Real. Okej. O! Ja zapomniałam. dziesięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. <laughs> To nie zrozumiałam tego. Będę uniku zrobić. O nie, jak ja tego nienawidzę. E.
E. E. I E. I E. Łocie, panie, co ja zrobię? Zrobiłam bardzo, ale to bardzo dużo. <laughs> Nie mm, zrobiłam, tylko spadłam. Czy nie? Czemu ja zawsze obok jest, yy, yy, tego <laughs> klikam, a nie tam, gdzie się... O! Łocie, panie, co tam było? Znaczy, co tam... Co to było? A słuchaj... Ej, ej. Co ona ma na głową? Ty, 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 ty. Jakby coś... Mm, nie jestem prosem to. Yy, Rusy jest jakaś rusza, czyli może Rusa. Żartuję, nawet ona nie ma takiego skina. Ło, ty, z, s, u, dź. No mówiłam, gdzie ja jestem. Mm, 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 Sz, sz, sztefum, si, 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 szaj, a mi murzyn, ta, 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 pa, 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 pa. E. O. Ile trzeba mieć um, efekty? Ustawienia. To ten kolor ciemny. Mm. Mm. Czarny, czarny, czarny. Yy, Okej. Schowałem to. Bo nie chcę tego. I słuchaj, i słuchaj, this is the room. Si findiki sai, a mi muzis. Oho, dobra. Ogólnie jak będę więcej razy to zrobię.
Okej, jestem. Kilka razy to zrobię. E, nie zrobię. <laughs> Zrobię. Nie zrobię. To, to będzie tych więcej kar właśnie. Mm, Okej. Pum. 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 A me moving. Wow. Dobra. Teraz spróbujemy bez shift locka. Jezu, jak nie na... Ja nienawidzę grać bez shift locka. To jest takie... Tylko już nienawidzę. Ale nawet git mi idzie bez tego shift locka. Ej, what is this? No. O, ej. A dobra. Wam to stawiam. Mam nadzieję, że w mniej niż minutę to zrobiłam. Ja w ogóle zapomniałam liczyć w głowie. Ja oczywiście liczę w głowie. Oczywiście, że liczę w, no, w głowie, co nie? Może to będzie Rellosa, mo może nie. Ale mam nadzieję, że mi się udało. Ja mam nadzieję, że kiedyś spotkam Rellosę właśnie. Nie, nie, na pewno by ona wygrała, bo ja jeszcze w ogóle nie proszę, to nie. To nie. Mm, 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 mm. Cry. We never cry. Mm. Leci mi to ciągle w głowie Sigma, Sigma, bye. On serio leci w głowie cały czas. Przez to, że ciągle moje koleżanki to śpiewają. A ja tego nie, ale to nienawidzę. Mm. Aha! Dobra. <gasps> O nie!
Cztery. Sześć, no nie. Nie, dobra. Kilka minut minęło przez to. E, to będę musiała zrobić tą karę. Więc no dużo tych kar się zrobi na pewno. Jak ona to tak szybko przechodzi jeszcze z tym? To niby ma komuś pomagać. <laughs> Wow. What the sigma. Powiedzcie mi, jaka jest wasza ulubiona postać z... Z, z SpongeBoba. Moja to What the Sigma. Skarmer. Ja... Ja, baby. Dobra. E, ja tu cały czas będę, wiecie dlaczego, bo tam było za nudu, du, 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 no. Znowu, dobra. Dobra, jestem. Kurczę! Gdzie ja z wami już mówiłam, że jak się czas skończy, to, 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 to też ten. Jak coś nie muszę liczyć, bo <laughs> macie i tak u góry. Mam i tak to u góry, więc mogę do was gadać. Czy ja wam mówiłam, że jak się skończy tak czas, to coś, coś ten. Ale teraz jak się skończy czas, to muszę zrobić tą drugą karę, bo yy, właśnie min- w minutę to, to zrobiłam. Oho!
Dobra, druga kara. Już zrobię, bo w tyle sekund na pewno tego nie zrobię. Więc... O, mój Boże, co się jeszcze dzieje? No, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, super. Dwie kary muszę teraz zrobić. Dwie kary, co nie? Dwie K, K, K. O nie! Nie, nie, nie. Nie. To jest... Ja oglądałam ogólnie taki... O! Dobra. Ogólnie taki ten... Yy, film jest. Yy, yy, właśnie też z Tower of Hell. I to było aż tak trudne, że ja nie wiem co. What the heck? U. E, E, U, I. No i my tutaj nie mamy tego dużego skoku, ja jego nienawidzę. Czy komuś to... Mm. Czy komuś to kiedykolwiek pomogło? Bo ja nie wiem. To jest takie niefajne, bo wtedy to, to utrudnia życie. Mm. Właśnie tak. Może uda mi się przejść pierwszy raz w życiu Tower of Hell, Tower of Hell, ale to nigdy się nie uda. Dobra, już zaliczyliśmy. Bo to jest za trudne, więc dlatego to się nigdy nie uda. A, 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 a. Nigdy się to nie uda, a, a, więc dlatego nawet nie wierzcie, że ja to teraz zrobię. Bo na... O! No ja prawie spadam. Okej, trzeba uważać, bo tu mamy... O! Nie. A, dobra, spoczko. O, nie, spoczko. O, nie. Mm. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, trzy, cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, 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 pięć, cztery, sześć, cztery, siedem, cztery, osiem, cztery, dziewięć, pięć, pięć, jeden, pięć, dwa, pięć, trzy, pięć, cztery, pięć, sześć, nie, pięć, sześć, pięć, jeden, zero, no trzy na koncie kary, co nie? Trzy na koncie kary. Jak to możliwe? Mm, to, to, to trzeba liczyć, panie. Ta, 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 no proszę. Leci mi teraz piosenka. A super, ta, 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 ta. Jak ja nienawidzę, jak oni tak śpiewają w innym języku, co nie? Okej. Ale mnie nie mm, zrobiłam. O, ktoś się nazywa Koko. Pisze się co co? Co co? Co co? Żrelosa nie to tak ład, tak ład, tak ład. Gdzie niby? Gdzie niby? Niby. A, i to nagrywam, bo jakaś dziwna piosenka mi wlazła. Teraz będę musiała wszystko nagrywać. Więc mam nadzieję, że zrozumiecie. A, i za chwilę będzie chyba takie coś, że... E, o, właśnie to była lotera. I bardzo przepraszam, ale chcę to <laughs> nagrać odcinek do końca. Ro, dobra. E, o, działa. Albo jednak nie. E, to będziemy sobie tak gadać, jak, bo oczywiście, że, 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 e, więc jak zwykle, o, e, ten pip zrobiłam. E, i tak zaraz mi się skończy, więc <clears throat> dobra. E, e, mam nadzieję, że teraz coś mi się stało. Jezu, jak laguje, jak laguje. Więc mega was przepraszam. Stawię wam muzykę. E, serio was przepraszam. Ja nie chciałam, żeby to tak wyszło, że jakoś muzyka mi się stąpi, więc zrozumiecie. A, i jestem Tower of Hell Pro... Pros? Pro? Nie wiem. E, mega mi przykro. I chyba były tam trzy kary, jakbyście nie wiedzieli, więc... Okej. Okay.
Bajo. Oh my god. Ja to montowałam chyba yy, prawie cały czas, a to mi poszło jakieś pięć sekund. Więc wow, jak to szybko poszło. Mam nadzieję, że wam się podobało. Bardzo mi przykro z tego powodu.